Dla jednych są skarbnicą wiedzy, dla drugich są drogowskazem w życiu, dla jeszcze innych są idealną odskocznią od codzienności i rozwiązaniem na nudne wieczory. Drodzy Państwo, oczywiście mówimy tutaj o książkach. Mamy dzisiaj 23 kwietnia, czyli Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. Postanowiliśmy wyruszyć do miasta i sprawdzić, co czytają i jaką rolę w życiu mieszkańców Ostródy odgrywają książki. Co obecnie czytasz?
Obecnie nie mam za bardzo takiej książki, której czytam, więc nic.
Zdarza mi się.
Tak? Jakiś konkretny gatunek może?
Nie, różne, różne.
Szczerze to nie czytam gazet.
Okej, a nam chodzi o książki akurat.
O książkę? Też nie czytam ostatnio.
Nie czytałem ostatnio nic.
O Jezu, żadnej. Ja nie pamiętam, kiedy książkę czytałam.
Nic. Nic.
No,
Nie, przesadzam, oczywiście prowokuję. Mam ze trzy książki pootwierane i leżą od dłuższego czasu i zaglądam i...
No tak.
Przygody pana samochodzika, Zbigniew Nienacki.
Miasteczko.
Autorstwa?
Pana Mierzwy.
W ogóle bardzo lubię historię czytać.
Remigiusza Mroza.
Czytam moje ulubione książki związane z II wojną światową. Było to Nad Czarną Hańczą, polecam.
A jaką rolę w pani życiu odgrywają książki?
O, bardzo dużą.
No, ważną odgrywają, no, dzięki nim mogę się uczyć, poznawać różne rzeczy, jakieś kultury, ludzi.
Ojej, <laughs> nie odgrywają.
Nie odgrywają.
Nie.
Bardzo ważną.
Myślę, że bardzo ważną. Książki kształcą ludzi.
Kiedyś ważną, a w tej chwili raczej nie czytam.
No, czytam codziennie.
Oj, tylko w szkole i czasami romanse jakieś.
To jest moje hobby takie życiowe. Wiedza. Wiedza każdą, którą mamy, to mamy dla siebie. Nie dla innych. Ja nie dyskutuję z innymi.
Proszę pana, powiem kolejną rzecz niepopularną. Jak zacząłem prowadzić działalność gospodarczą i trochę mi się czas, wiadomo, jest mniej się ma czasu, to książki z konieczności trafiły z biblioteki ze ścian w domu do piwnicy. Wstydzę się tego sam przed sobą.
Wie może pani, jaka jest najpopularniejsza książka na świecie?
Harry Potter.
Pewnie Harry Potter.
Władca Pierścieni.
Czy nie, nie wiem.
Nie wiem.
Oj, nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Oj, nie wiem.
No pewnie Biblia.
No to chyba Biblia się mówi, ale to tak.
Nie wiem, mi się wydaje, że Biblia to chyba, tak?
Tak. Poprawna odpowiedź. Drodzy Państwo, to co możemy wywnioskować po wypowiedziach naszych mieszkańców to to, że dla każdego z nas książka oznacza coś innego. Jedni z nas cały czas czytają książki, drudzy z nas dawno o nich zapomnieli, a jeszcze inni w ogóle nie mają z nimi styczności. Uważam, że książka to coś więcej niż kawałek papieru i każdy z nas powinien czasem wyłączyć telewizor, odłożyć telefon i zajrzeć do swojej biblioteczki. Bardzo Państwu dziękuję.
Wyszło. Ej, jestem nabuzowany, dobra, teraz wiem, teraz wiem, teraz wiem, dawaj. <laughs> Może to być zakończenie?